Witajcie. Dzisiaj chcemy em, przyjrzeć się bliżej historii Ochotniczej Straży Pożarnej w Bieruniu Nowym. Mamy tu trochę materiałów, kroniki, dokumenty. To prawie sto lat historii oficjalnie od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego, ale chyba zaczęło się nawet wcześniej. Spróbujemy zrozumieć, jak ta jednostka, no jak ona się kształtowała i dlaczego jest tak ważna.
Tak, to fascynująca historia. O S P Bieruń Nowy to świetny przykład, jak rozwijały się takie jednostki, ale też pokazuje mm, niesamowitą siłę społeczności lokalnych. Zobaczymy, jak to wyglądało na tle całego systemu O S P w Polsce.
No właśnie. Zacznijmy od początku. Mamy ten rok tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty, oficjalna data. Ale wspomina się też o jakimś pogotowiu przy majątku Solec Porąbek. Wyobraźmy to sobie. Pierwsza sikawka stamtąd. A sprzęt? Trzymali go, uwaga, pod mostem na Wiśle.
Niesamowite, prawda? Dopiero potem była jakaś dobudowana szopa, a w trzydziestym czwartym roku, no, wreszcie dedykowana remiza przy Remizowej.
Tak. I od razu widać, że byli potrzebni. Już rok później, w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego, duży pożar w Zabrzegu. Tam się wykazali.
Dokładnie, to od razu budowało zaufanie. Ludzie widzieli, że to ma sens, że są bezpieczniejsi. Ta determinacja założycieli była kluczowa. Budowali od zera.
A potem kolejne wyzwania, wiesz. Pożary w fabryce papy, w nasycalni. Ale co ciekawe, to nie tylko gaszenie. Już w trzydziestym piątym wstaje drużyna samarytańska, a w trzydziestym siódmym orkiestra dęta.
To pokazuje taki szerszy, społeczny wymiar działalności O S P. Tuż przed wojną w trzydziestym dziewiątym kupili jeszcze pierwszą motopompę M czterysta. Solidne podstawy.
Niestety, zaraz potem przyszła wojna i wszystko się zmieniło. Okupacja, podporządkowanie policji. Co ciekawe, utworzono przymusową O S P z młodzieży, bo mężczyzn brakowało. Dziwne czasy.
Hmm. Ale mimo to dostali wtedy motopompę M osiemset i drabinę. Jednak wojna to też zniszczenia. Styczeń czterdziesty piąty, remiza uszkodzona, sprzęt, no cóż, rozkradziony.
Ale długo nie czekali. Już dwudziestego szóstego kwietnia czterdziestego piątego reaktywacja O S P. I znów odbudowa, składanie sprzętu, często z demobilu, z tego co było. W czterdziestym siódmym wraca nawet drużyna żeńska i orkiestra.
I znowu ta inicjatywa oddolna, niesamowite. Ten pierwszy samochód Ford Gaz z czterdziestego dziewiątego roku, kupiony za pieniądze zebrane na zabawach, festynach. To pokazuje, jak bardzo im zależało.
Zanim państwo zaczęło bardziej systemowo pomagać. Dopiero w pięćdziesiątym piątym dostali nowego Stara dwadzieścia.
Lata sześćdziesiąte to już powiedzmy modernizacja pełną parą. Remont remizy, piętro wspinalni, syrena elektryczna, nawet telefon, podobno pierwszy z całodobowym połączeniem w gminie. Poprawia się też zaopatrzenie w wodę.
Widać proces profesjonalizacji, lepsza integracja z gminą. Potem były te zawirowania administracyjne, włączenie do Tychów, potem znów samodzielny Bieruń, ale mimo to w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych budują nowe garaże, świetlice, dużo pracy własnej w czynie społecznym.
Tak, i ten wysiłek zaprocentował. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi był, jak czytamy, bardzo pracowity. Codziennie akcje, pożary lasów, łąk. No i udział w tych wielkich pożarach Kuźnia Raciborska, Olkusz. To już była inna skala działania.
Zdecydowanie. To pokazało, że są siłą liczącą się w regionie. Wtedy też w dziewięćdziesiątym drugim dostali sztandar, a rok później nowoczesnego Jelcza G C B A.
No i ten nowy potencjał zaraz został sprawdzony. Powódź w dziewięćdziesiątym siódmym, przerwany wał na Przemszy. Akcja trwała ponad tydzień, pamiętamy to.
A w dwa tysiące pierwszym kolejny ważny krok – wejście do K S R G, Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. To było formalne potwierdzenie ich gotowości, standardów, duża sprawa.
I od tego czasu tych naprawdę dużych akcji było więcej. Pożar w Imielinie w dwa tysiące dziewiątym, jeden z większych w województwie, a potem, no cóż, rok dwa tysiące dziesiąty i kolejna powódź, jeszcze gorsza.
Ta powódź z dwa tysiące dziesiątego jest opisywana jako jedna z najcięższych akcji w ich historii. I trwała ponad miesiąc, od maja do czerwca.
Masakra! Przerwany wał Gostynki, zalane dzielnicy Kopań, Biazowice, Bieruń Nowy. Woda na sześć osiem metrów. Ewakuacje.
Tak, i to była akcja na wielką skalę, z udziałem wielu jednostek, nawet strażaków z Czech. To pokazuje, jak skomplikowane stały się te zagrożenia i jak ważna jest gotowość jednostek K S R G.
Przechodząc już do współczesności, widać, że O S P ciągle się adaptuje. Pandemia. Pomagali zarażonym, wozili na szczepienia, wojna na Ukrainie. Przekazali sprzęt, wozili dary.
Ta zdolność adaptacji jest naprawdę godna podziwu. Reagują na nowe kryzysy, nie tylko te typowo pożarowe.
No i ostatnio, wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, znowu powódź. Interwencje u siebie, ale też zorganizowali punkt pomocy dla powiatu kłodzkiego. Do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego mają na koncie prawie cztery i pół tysiąca akcji. Imponujące.
Równolegle idzie rozwój sprzętowy i infrastrukturalny. Rozbudowa remizy, nowa Skania w dwa tysiące dziewiętnastym. Mają teraz pięć pojazdów, w tym kłada. No i bardzo ważna rzecz, młodzieżowa drużyna pożarnicza.
Tak, i to z sukcesami. Pierwsze miejsce w ogólnopolskim turnieju wiedzy pożarniczej. To jest inwestycja w przyszłość. Więc jakbyśmy mieli podsumować tę historię, co z tego wszystkiego wynika?
Wiesz, to jest niesamowita ewolucja. Od takiej naprawdę oddolnej inicjatywy, garstki ludzi z sikawką pod mostem, do super nowoczesnej jednostki w K S R G. Kluczowej dla bezpieczeństwa nie tylko Bierunia, ale i regionu.
Prawie sto lat służby.
Tak. A może najważniejsze jest to, że ta idea wolontariatu, służby innym okazała się tak trwała, mimo rosnących wymagań, coraz trudniejszych akcji. I ciekawe jest, jakie wyzwania przyniesie kolejne stulecie. Zmiany klimatu, nowe technologie, jak O S P będą musiały się dalej zmieniać. To pytanie pozostaje otwarte.